Dzień dobry, nazywam się Rafał Niedzielski i jestem specjalistą finansowym, specjalistą od podatków, a także od ubezpieczeń na zdrowie, życie. W dzisiejszym programie przygotowałem bardzo ciekawy materiał. Dla większości z Państwa każdy będzie mógł coś z tego zakresu wyciągnąć. Temat będzie dotyczył historii kredytowej i punktacji kredytowej, a także zakresu e, tematyki kart kredytowych w Stanach Zjednoczonych. Żyjemy w obecnie, jedni mówią, że już w dobie recesji, inni ekonomiści mówią, że w przededniu wielkiej recesji w Stanach Zjednoczonych, ale to jest taka e, opinio względna sytuacja. Każdy znajduje się w innym punkcie, a te wiadomości z dzisiejszej, a z dzisiejszego programu będą po prostu takie bardzo rzetelne, osadzone w realiach, bezdyskusyjne i dla każdego z Was pomocne. Czy znajdujecie się tutaj, jesteście tutaj nowymi ludźmi w Stanach Zjednoczonych, no, przybyszami, nowo przyjezdnymi, czy jesteście tutaj już wiele lat, czy macie dużą wiedzę finansową, czy dopiero tą wiedzę finansową zdobywacie. Na pewno z tego programu wiele ciekawych rzeczy zdobędziecie. Co to jest ta historia? Program przygotowałem w taki sposób, że na początku będą wiadomości takie podstawowe, a w końcowej części będą naprawdę materiały z dość wysokiej półki. Będzie to tematyka na przykład jak sobie poradzić z zadłużeniem na kartach kredytowych, jak wyjść z tej spirali długu, rosnącego długu w Stanach Zjednoczonych, bo w tym trzeba sobie powiedzieć, że w dzisiejszych dni, dniach z dnia na dzień wzrasta liczba ludzi, którzy po prostu mają coraz większe zadłużenie i którzy spóźniają się z płaceniem kart kredytowych. Także o tym będzie w końcowej części programu. Na początku tego programu chciałem tutaj ludziom w Stanach Zjednoczonych, nowo przyjezdnym, nawiązać do tego, że w Stanach Zjednoczonych bez historii kredytowej, bez punktacji kredytowej będzie praktycznie jest niemożliwe funkcjonować. Jeżeli <clears throat> nastawienie do kredytów, do kart kredytowych w Europie jest może jakieś bardzo takie negatywne, w Stanach Zjednoczonych wymagane jest, żeby to nastawienie zmienić, bo do życia potrzebne są karty kredytowe. Nawet nie możemy wypożyczyć samochodu, jeżeli takiej karty kredytowej nie, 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 nie posiadamy. Nie możemy też wynająć mieszkania, jeżeli dobrej historii kredytowej nie posiadamy. Oczywiście są wyjątki, można gdzieś znaleźć takie sytuacje, że ta historia rzeczywiście nie będzie tam sprawdzana, ale to będzie po prostu, będą to nieliczne sytuacje. I dlatego, żeby się bardziej swobodnie tutaj w tym kraju e, p-, e, czuć i żyć, to trzeba po prostu do tego systemu się przygotować. A żeby do tego się systemu przygotować, to trzeba się nauczyć tego, o co tu w tym wszystkim chodzi i po co to wszystko jest. Także historia kredytowa to jest po prostu mierzona nasza taka rzetelność i umiejętność radzenia sobie z, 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 z paymentami, z płatnościami finansowymi, które dotyczą każdego z nas. Czyli czy płacimy rachunki regularnie, czy nie spóźniamy się z tymi, jeżeli spóźniamy się, to jak, jak często. To wszystko jest rejestrowane. Są takie tutaj trzy agencje w Stanach Zjednoczonych: TransUnion, Experian i Equifax. Te trzy agencje dostają zgłoszenia od praktycznie wszystkich kredytodawców, od takich firm, które udzielają pożyczek na samochody, od firm, które mają karty kredytowe, od firm, które po prostu wynajmują mieszkania a, ludziom i od po prostu od szpitali, które po prostu też rejestrują zadłużenie finansowe, od e, różnych e, instytucji, w których takie zadłużenie może też powstać. Taka historia jest tworzona bądź nie dla każdego z nas. Jeśli ta, jeśli nie mamy e, jakiejś tutaj rzeczy na kredyt, jeśli nie podajemy w większości sytuacji swojego Social Security nigdzie, możemy rzeczywiście, albo jeśli jesteśmy tu zbyt krótko w Stanach Zjednoczonych, nowo przyjezdni, możemy rzeczywiście takiej historii kredytowej jeszcze nie posiadać. To znaczy, ona jeszcze nie została dla nas zapoczątkowana, ale przez to ta punktacja nasza, ten nasz tak zwany score, będzie bardzo, bardzo niski. Tutaj punktacja w Stanach Zjednoczonych, jest stopniowanie tego jest im większy score, tym lepiej. Maksymalny score taki punktowy, który możemy uzyskać, jest osiemset pięćdziesiąt punktów, a najmniejszy dwieście osiemdziesiąt. Pytacie, jaki score jest dobry? Score uważany, taki punktowy, uważany jest za dobry, jeżeli jest w granicach od siedemset, siódemkę jak ma z przodu, <coughs> to jest po prostu uważany za dobry. A jak siedemset osiemdziesiąt i wzwyż, to już bardzo dobry. osiemset pięćdziesiąt maksymalnie super dobry. Jak taką historię kredytową tutaj nowo przyjezdni ludzie mogą otworzyć, albo też ludzie, którzy mają zepsutą historię, bo którzy oni za dużo nie wiedzieli, jak mogą ją poprawić. Jest wiele sposobów i o których trzeba, żebyśmy wszystko wiedzieli po prostu jak poranną modlitwę, żebyśmy znali te zasady, wtedy po prostu będzie nam łatwiej tutaj funkcjonować, bo na pewno nie popełnimy żadnego błędu przy tworzeniu takiej historii. Historię kredytową można założyć, otwierając sobie nowo przyjezdne osoby, otwierając sobie kartę kredytową, tak zwaną Secure Credit Card. Czyli możemy pójść do banku i wpłacić sobie na konto Secure Karty pięćset dolarów i za te pięćset dolarów ona będzie, będzie działała jak debetowa karta, bo to będą nasze własne pieniądze, ale będzie wysyłała informacje do tych kredytowych inf-, instytucji jak karta kredytowa. I każdego miesiąca przyjdą nam rachunki, będziemy musieć tą kartę spłacać, do, dopłacić do tego konta i nie, nikt nam tych pieniędzy nie pożyczy, tylko będziemy operować swoimi pieniędzmi, ale będziemy po prostu te punkty zdobywać. To jest bardzo sprytny sposób i dobrze działający, żeby taki pierwszy ruch dla ludzi nowo przyjezdnych tutaj w Stanach Zjednoczonych, żeby sobie taką historię założyć. W banku założyć sobie Secure Credit Card na pięćset, osiemset, tysiąc dolarów, używać tego i mieć te rachunki miesięczne spłacane totalnie. Nie trzymać jakichś tam balansów, tylko spłacać. Inną taką metodą do polepszenia historii kredytowej w Stanach Zjednoczonych, działającą bardzo, bardzo dobrze, tylko troszeczkę ciężej to załatwić, jest sytuacja taka, gdy mamy kogoś na przykład z rodziny, a na przykład rodziców, albo no nie wiem, no, kogoś z bliskiego, który by miał już taką historię dobrą założoną. Przez dopisanie nas do swoich pożyczek, do swojej karty kredytowej, zaraz nam ta historia też wzrasta. Bardzo to jest przyspieszony sposób. Jest to jednak sposób troszeczkę ryzykowny, bo w sytuacji, gdy taka osoba, która nas dopisuje, miałaby złą historię kredytową, to nasz kredyt też zostanie pogorszony. Tak samo w sytuacji, gdy my ze słabym kredytem nie wywiążemy się z zobowiązań finansowych, to tak samo tamtej osobie, która nas dopisuje, która nam chciała wyświadczyć przysługę, robimy dużą krzywdę, bo jej kredyt, historia kredytowa będzie wtedy raportowana negatywnie i spadnie jej ta punktacja.
Także tutaj trzeba naprawdę w nielicznych wy-, wypadkach taką opcję podjąć. Można taką osobę na kilka miesięcy zapisać, później można ją ściągnąć. To wszystko jest po prostu w kwestii negocjacji z kartą czy z kredytodawcą do, do ustalenia. Także ta historia tutaj w Stanach Zjednoczonych jest wymagana do, do, do funkcjonowania naszego tutaj życia i tak jak mówię, nawet wypożyczyć tutaj apartamentu, wynająć jakiś apartament, mamy całkiem inne po prostu ceny i pożyczki są też oprocentowane zupełnie inaczej dla osób, które mają tą historię do, na dobrym poziomie, a dla osób, które mają tą historię na poziomie bardzo słabym. Są to różnice procenta dwóch, trzech, czterech czasami w pożyczkach, ale chciałem tak Państwu pokazać, że na poziomie na przykład pożyczki na samochód, a osoba, która ma słabą historię kredytową, nawet takiej pożyczki czasami może nie dostać. Ale gdy nawet by dostała, różnica jednego punktu procentowego, czyli o, jedną, o jeden punkt procentowy taka osoba tą pożyczkę może dostać wyższą na przykład, wy, wy, wyżej, ponieważ jest większy stopień ryzyka, to taki punkt procentowy wzrostu wzrośniętej udzielonej pożyczki na pożyczce trzydziestotysięcznej na okres pięciu lat mniej więcej kosztuje nas tysiąc dolarów więcej. A gdy mówimy o kupnie domu czy mieszkania i pożyczka jest na trzydzieści lat i na trzysta tysięcy dolarów, to taka różnica o jeden procent, o tylko jeden procent w pożyczce wynosi piętnaście tysięcy dolarów w, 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 w ciągu całego życia pożyczki. Także takie to są konsekwencje posiadania tej słabej historii kredytowej. Jednak historię można, tak jak mówiłem tutaj, rozpocząć budować i po kilku latach ta historia dobrej działalności, dobrej, dobrego sprawowania będzie naprawdę dobra. Bo ci, co zaczynają od zera, praktycznie mają większe szanse i że ta historia zostanie zbudowana niż takie osoby, które tą historię mają zepsutą. Ale tak jak mówię, w Stanach Zjednoczonych wszystko można po prostu odbudować i wszystko jest po prostu do zrobienia. Żeby historię polepszyć albo i, i, i budować w dalszym ciągu, ważne tutaj jest, żeby zadłużenie, limit naszego zadłużenia nie przekraczał dziesięciu do trzydziestu procent tego, co nam jest oferowane. Czyli w sytuacji, gdy mamy już karty kredytowe przyznane, żeby nasze zadłużenie na tych kartach nie było więcej niż dziesięć do trzydziestu procent. Im mniej, tym lepiej. A bardzo dobrą metodą jest spłacanie tych kart kredytowych w stu procentach. Czyli po prostu nie kładzenie, nie zostawianie sobie tam jakichś balansów na koniec miesiąca, tylko płacenie w stu procentach cały balans. Wtedy dostajemy maksymalną notę na tej, w, w tej instytucji, którą po prostu te, te, ten kredyt mamy. I takie paymenty są po prostu raportowane w ujęciu po prostu miesięcznym, miesiąc po miesiącu i zostają na rekordzie naszym przez lata, przez siedem lat nawet takie spóźnienie. Spóźnienia są raportowane tak samo, jeśli te spóźnienie wynosi więcej niż trzydzieści dni. Jeśli spóźnimy się pięć sześć dni, to do, żaden kredytodawca nie będzie nas zgłaszał do, e, jeszcze do, e, do instytucji tutaj e, tej re, e, rekordującej ten kredyt, ale gdy spóźnimy się o trzydzieści dni, to wtedy taką po prostu notację na pewno nam złożą i ta, będzie to po prostu już na rekordzie. Im większe spóźnienie, na przykład sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt dni, to tym większa po prostu ta zła nota dla nas jest. I im więcej takich spóźnień, to tym bardziej to wszystko psuje. Oczywiście można też to e, naprawić, takie, taką sytuację. E, jest tu taka e, opcja, że można się skontaktować z kredytodawcą i czasami jak takie spóźnienie się pojawiło, na przykład nie z naszej winy, czy to jest jeden raz na jakiś czas, to możemy dzwonić, wyciągnąć sobie historię kredytową, a tutaj dwa takie sposoby Wam przyciągnąłem, że można wejść sobie na taką stronę annual credit report kropka com, annual credit report kropka com i raz na rok za darmo sobie stamtąd wyciągnąć historię kredytową. I tam będziemy mieli całą historię u kogo, jakikolwiek, kiedykolwiek dług mieliśmy i kontakt telefoniczny do tej, do tego kredytodawcy. Możemy tam też właśnie zadzwonić do takiego kredytodawcy i czasami z nim wynegocjować, żeby oczyścił dla nas tą historię kredytową. Inną taką stroną internetową, na której możemy sobie sprawdzić swój kredyt, ten score, ten punktację, jest Kredyt Karma. Kredyt przez C, a karma przez K.
kropka com. Credit karma kropka com. To jest taka aplikacja, to jest też e, strona internetowa, na której każdy e, zupełnie tam za darmo może sobie po prostu taką historię kredytową e, sprawdzić, jaka ta punktacja jest i, i po prostu też mieć e, telefony, e, dostęp, po prostu komunikację do tych, do tych kredytodawców. Teraz kolejnym takim punktem, na którym opierana jest nasza historia kredytowa i punktacja, jest to, jaki mamy dochód. Dochód, który uzyskujemy w skali rocznej. Im ten dochód jest większy, tym limit kredyty, karty kredytowe mogą nam też e, zwiększać. A kolejną taką inną, inną rzeczą jest to, czy nasz kredyt jest budowany na różnych źródłach kredytu, czyli czy to jest pożyczka na samochód i kartę kredytową i jeszcze tutaj jakieś inne regularne płatności, żeby ten kredyt był budowany nie tylko na kartach kredytowych albo nie tylko na pożyczkach na samochodach, samochodowych, tylko żeby było to taki miks. Jedna, dwie karty kredytowe, pożyczka na samochód, <coughs> przepraszam, i regularne płatności tam za, za telefon, czy za, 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 za energię i tak dalej. Żeby taka, płat, taka regularność była i różnorodność. Ona też wpływa dodatkowo na, na, na to, żeby nasz kredyt równomiernie się poprawiał. Inną taką ważną rzeczą, którą a, tu należałoby zwrócić uwagę, żeby tą historię kredytową polepszyć, jest to, że żebyśmy mieli jak najdłuższą linię kredytu, historię linii kredytowej. Czyli po prostu często takie błędy się popełnia, że ktoś spłaci tą kartę kredytową i tak już ją znienawidził, bo to już ta karta go tak zmęczyła, że po prostu koniecznie po zaraz po spłaceniu go, tą kartę zamyka. To jest właśnie taki trochę wielki błąd z naszej strony, że zamykamy linię kredytową i nasz kredytodawca po prostu nie ma, następny kredytodawca widzi, że te kredyty, które tam mieliśmy, są, te linie nie są zbyt długie. Im one dłuższe będą, to tym, to tym lepiej dla nas. I oczywiście, jeżeli nie są po prostu nam potrzebne te zbyteczne karty kredytowe, to nie warto mieć też zbyt wiele wielkiego limitu kredytowego, czyli tej kwoty, na której po prostu możemy pożyczyć i się zadłużyć. Bo w tej sytuacji też każdy przyszły kredytodawca, który będzie nas tam sprawdzał, będzie wiedział, że my w każdym momencie mamy taki dostęp do takiej wielkiej puli kredytu i możemy się tak zadłużyć, że będziemy w tym długu po same uszy.
Także ten limit kredytowy warto też, żeby nie był jakiś maksymalnie tutaj duży, a i też tych, tych linii kredytowych za wiele otwartych nie jest polecane, żeby mieć. A w zależności od naszego dochodu, żeby to było w możliwości naszego spłacenia. Innym takim tutaj punktem, który też wpływa na historię kredytową w negatywny sposób, jest to, że czasami zbyt często sprawdzamy swoją historię kredytową. Sprawdzamy ją aplikując i dostając odmowy. Przy jednej karcie idziemy do drugiej, do trzeciej i każda taka karta, wysyłając zapytanie, że jesteśmy zainteresowani wzięciem nowych pożyczek, czy to pożyczek na samochód, idziemy od jednego dealera do drugiego, albo przy kupnie domu sprawdzamy z jednym brokerem pożycz-, historię kredytową, z drugim, to to też takie zapytania, takie, że ktoś jest zainteresowany, że mamy, że chcemy podjąć pożyczkę, to wpływa negatywnie na naszą punktację. Także nie jest zalecane sprawdzanie swojej historii kredytowej częściej niż raz na rok, bo wszyscy, wszystkie tam kolejne takie sprawdzania mogą po prostu negatywnie na to wszystko, na tą punktację wpłynąć. Także to jest odnośnie tego, jak polepszyć sobie tą historię kredytową i jak po prostu tutaj, na czym ona polega, bo dużo ludzi po prostu wie, że coś takiego istnieje, ale tak naprawdę nie zna tych szczegółów. Kolejną taką rzeczą tutaj, gdy ta historia już jest i jesteśmy tak, tutaj żyjemy w Stanach Zjednoczonych, ta gra na przyznawanie kredytu, gra na wciągnięcie nas w życie materialne, w materializm, rozpoczyna się od samego tutaj czasu uzyskania pełnoletności. W Stanach Zjednoczonych jeszcze nawet ludzie nie, nie uzyskują dochodu, e, przykładowo, bo studiują, a już zostają im wciskane, reklamowane karty kredytowe. To jest po prostu taki manewr też, żeby wciągnąć w zadłużenie i tu trzeba uważać, otwierając takie karty kredytowe. Wciągnąć łatwo kogoś w zadłużenie i później w długi i uwiązać go na wysokich procentach, żeby taka osoba płaciła później przez długie lata, jako po prostu taki niewolnik finansowy był, wysokie procenty. Ale dla tych wszystkich ludzi, co są uwiązani z tymi procentami, z tymi wzrastającymi balansami, ja przygotowałem już kiedyś taki program jeden, ale jeszcze tutaj chciałem wam tutaj jeszcze wam wyjaśnić kilka rzeczy, że też jest wyjście z takiej sytuacji. I tutaj należy zachować spokój, za, na, należy zachować po prostu rozwagę, e, z, e, Zachować po prostu taki wymiar, że zdrowie i nasze życie jest ważniejsze niż od pieniądze, niż jakieś zadłużenie i nie przedkładać tego finansowego stresu nad nasze własne zdrowie. Nie martwić się takimi rzeczami. To są problemy do rozwiązania. Można długi na kartach kredytowych w różny taki sposób opanować. Można sobie, tutaj wypisałem kilka takich, takich rzeczy. Można po prostu w pierwszej kolejności trzeba sobie zdać sprawę, że te nasze niespłacane długi kredytowe na kartach kredytowych są ubezpieczone. I jeżeli my ich nie spłacimy i nie będziemy ich spłacać przez sto osiemdziesiąt dni, to karta kredytowa uzyska te pieniądze od ubezpieczyciela, a te nasze niezapłacone długi zostaną odsprzedane do komornika. I ten komornik za naprawdę grosze na kupionym długu, który na przykład dolara, na przykład, przepraszam, za centy za kupionego dolara długu, będzie później od nas też potrzeb-, e, chciał jakieś e, pieniądze uzyskać i można z takim komornikiem po prostu z collection agency negocjować, tak zwane robić debt settlement i, a, i po prostu zamykać takie zadłużenia, e, nego-, negocjując z każdym takim, a, z takim komornikiem. Płacąc przykładowo jedną trzecią do jednej drugiej, ale nie więcej, nie płaćcie więcej, e, tych, tego zadłużenia, bo on kupił to jeszcze, czy na przykład za dziesięć procent waszego długu albo za dwadzieścia procent. W sytuacji, gdy mu zapłacicie trzydzieści lub pięćdziesiąt procent, to i tak on będzie bardzo, bardzo zadowolony. W ty-, jednak w tej sytuacji, gdy ten dług wasz wykupiony zostanie w połowie na przykład umorzony albo przykładowo w siedemdziesięciu procentach, to to umorzenie tego długu będzie opodatkowane. Czyli od tego umorzenia długu będziecie musieli na koniec roku sobie zapłacić podatek państwo, jak po prostu byście uzyskali dochód. I jest taka tutaj taki myk, że ch-, tylko nie muszą płacić podatku od tego ludzie, którzy są tak zwane insolvent. Insolvent, czyli znaczy mają więcej zadłużenia niż majątku na ręce. Czyli wszystko to, co posiadacie, byście oddali za te długi, co macie, to i jeżeli te długi będą większe i ta różnica po prostu tych długów, przerostu tych długów nad majątkiem będzie więcej niż to, co wam umorzyła ta karta kredytowa, to wtedy nie musicie płacić podatków. Ale wszyscy inni ludzie, którzy nie są insolvent, tylko są, e, po prostu tylko mają te długi na kartach kredytowych, na przykład jakieś pospłacane domy, samochody i tak dalej, muszą takie, e, podatek od tego zapłacić. Innym takim właśnie sposobem, żeby z, e, z, walczyć z długiem na kartach kredytowych jest przepisanie tych wysoko oprocentowanych długów na kartach kredytowych na karty o niższym oprocentowaniu, przetransferować. W dzisiejszych czasach takie sytuacje będą już bardzo rzadkie, bo odsetki w bankach rosną i już nie będzie można tak łatwo znaleźć takich kart na, na, na zero procent. Szczególnie wtedy, gdy nasza historia kredytowa zaczyna być popsuta. Także taka sytuacja będzie coraz rzadsza. Dla inną jeszcze taką opcją walki po prostu z wysokim zadłużeniem na kartach kredytowych jest to, że możemy skonsolidować. Skonsolidować, czyli po prostu zebrać w, w grupę te kilka kart kredytowych i w jeden payment do jednego, zanieść do jednego banku i w jednym banku po prostu płacić tam płatność, niż płacić to w kilku e, innych. Przeważnie też, jeżeli to skonsolidujemy, robimy consolidation, to taki bank, ponieważ u niego przynosimy biznes dla niego, przynosimy dla niego, jak gdyby to powiedziawszy, e, interes, on nam większą jakąś kwotę e, niż te małe kwoty tam w tych kartach, on nam może dać mniejsze oprocentowanie. I to też jest dla nas dobra, dobra wiadomość, bo wtedy nie musimy ten. Oprócz tego, jeżeli się nie dogadamy, jeżeli nie skonsolidujemy tych, tych długów, nie zrobimy debt settlement, to możecie Państwo być tutaj też upewnieni, że można absolutnie w normalny sposób zrobić bankructwo. Bankructwo tutaj a, będzie wpływało negatywnie na historię kredytową, podobnie jak te settlementy też tam wpłyną e, negatywnie, może nie w takim wielkim stopniu jak bankructwo, ale bankructwo wyczyści Was absolutnie z każdego długu i jeżeli to będzie chapter jedenaście, bankructwo, to czy tam jedenaste, tytułu jedenastego, to nie będzie od tego <clears throat> żadnych podatków. Także i, pod, i długi podatki, i długi te po prostu a, na, na kartach kredytowych zostaną absolutnie wyczyszczone i umorzone i, i, i po prostu nie będzie po prostu po nich żadnego śladu. Tyle, że po bankructwie na historii kredytowej mogą zostać ślady od siedmiu do dziesięciu lat. Do od siedmiu do dziesięciu lat jeszcze w tym wymiarze można takie te. Jeśli na przykład mieliście bankructwo więcej niż dziesięć lat temu i dalej to widzicie na historii kredytowej, to możecie też sobie bardzo to poprawić, tą historię, dzwoniąc do, do takiej agencji, zgłaszając, że powinni to usunąć, to, to bankructwo. I wtedy też szybko ta, ta, ta historia kredytowa pójdzie do góry. Są to takie sposoby właśnie żeby po prostu sobie poradzić z tymi długami, w sytuacji teraz właśnie tego kryzysu, z zadłużeniem. To są takie sytuacje, takie na podstawie pytań ludzi, którzy po prostu często się pytają, bo nie wiedzą w tym świecie, jak się poruszać. Dlatego przygotowałem to dla Was. Chciałbym, żebyście się nad tym wszystkim zastanowili. Jak macie pytania, to piszcie, a pytajcie, dzwońcie do nas a, i po prostu y, używajcie tego finansowego po prostu naszych osiągnięć dla waszego dobrego bytu, a nie po prostu, żeby to wszystko grało przeciwko wam. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.